Witam Was serdecznie. Jesteśmy przed wakacjami, dobiegliśmy do mety. 11 odcinków programu RockeRbelfeR, tyleż samo zwiastunów, goście specjalni, Nihil z zespołu Furia, Sebastian Riedel, Adam Nergaldarski, Mirosław Neinert i w ostatnim odcinku legenda polskiego punk rocka Eugeniusz Siczka Olejarczyk. Mieliśmy różne emocje, przeżywaliśmy różne emocje w trakcie tej długiej drogi, ale się udało. Mamy nadzieję, że troszeczkę Wam pomogliśmy w lekcjach nie tylko języka polskiego, ale w zrozumieniu niektórych fragmentów literatury, muzyki, malarstwa. Myślę, że była to dla nas wszystkich ekscytująca, emocjonująca przygoda. Słuchajcie, i zazwyczaj jest tak, że sukces czy powodzenie jakiegoś projektu zależy często od ludzi, których nie widać. To oni tworzą wartość tego programu. To oni budują ten fundament, na który trudno by było coś położyć, gdyby ten fundament nie był twardy, gdyby nie był pewny. I my też mieliśmy tu takich ludzi. Moje uczennice, moi uczniowie, każdym słowem, zdaniem, nawet nieświadomym podczas zajęć, nie wiedzieli, że to już staje się inspiracją do kolejnego odcinka. I to była wartość niezmierzalna tego wszystkiego, tej całej historii. Nie byłoby tego programu, szczególnie bez jednej osoby, która tu siedziała właśnie z drugiej strony kamery jako producent, a później nocami, dniami i nocami, godzinami montowała dla Was te wszystkie odcinki. Dlatego chciałbym uhonorować tę osobę w taki sposób w tym ostatnim naszym spotkaniu, właśnie tutaj na wizji. Oskar, zapraszam Cię tutaj do mnie, wreszcie. No zacznijmy od piąteczki, wreszcie ta chwila. Trochę Cię przeczołgałem przez te 11 odcinków, przez te miesiące. Jak się Ty w ogóle czujesz? Widzę, że przyszedłeś, dokuśtykałeś tutaj z nogą jakby po jakiejś batalii.
Na pewno to była batalia ze snem, bo mało spałem przez natłok jakby roboty. Ale myślę, że jest dobrze. Jednak jest coś, co zostanie po nas i mam nadzieję, że to się gdzieś rozniesie. I tak w sumie twierdząc to, jestem dumny z tego, że dałem radę.
Że dałeś radę. Naprawdę to jest sztuka, bez żadnego budżetu. Startowaliśmy praktycznie od zera, nie? Tylko z pasją do tego, z wielką wiarą, z wielką nadzieją i przeżywaliśmy trudne momenty, szczególnie pod koniec, ale daliśmy radę i to jest piękne. Jaki szczególnie moment zapamiętałeś, Oskar, z tej kilkumiesięcznej drogi przy tym programie?
No na pewno dziady w części trzeciej.
Jak odcinek był nie do oglądania i musiałem po prostu jechać z laptopem, żeby go poprawić i do 2:00 w nocy siedziałem po prostu z panem, żeby to zrobić i jeszcze pan mi na odchodne powiedział, no zobaczę, czy o 8 jesteś w szkole.
<laughs> Tak, bo musieliśmy, to był problem właśnie dla mnie jako wychowawcy oddzielić program od szkoły, nie? Ale tak, Dziady, część trzecia, pamiętam, Oskar, jak wrzuciłeś mi surowy odcinek i ja się chwyciłem za głowę, Boże, wszystko jest pomieszane, ale rzeczywiście pracowaliśmy do rana i daliśmy radę, ten odcinek jest moim zdaniem w miarę udany. Okej, Oskar, czego się nauczyłeś? Czego nauczyła cię ta przygoda, te kilka miesięcy z programem RockeRbelfeR?
No na pewno wytrwałości, punktualności, no pewnie też jakichś tam umiejętności takich twardych, typu coś w programie zrobić,
Mhm.
jakąś animację, jakiś plugin zastosować, jakąś wtyczkę.
Mhm. Mhm.
No i na pewno też wiary w to, co się robi, bo załóżmy, jak wypuszczałem te odcinki, to ja stwierdzałem, że one są średnie, ponieważ ja jestem bardzo krytyczny.
Mhm. Mhm. Mhm.
A patrząc po wynikach, jakie mieliśmy, no to myślę, że ludziom się w miarę podobało to, co robiliśmy.
Tak, staraliśmy się robić pomimo ograniczeń tych sprzętowych, prawda? Bo ty udzieliłeś praktycznie tutaj sprzęt swój, rzecz w miarę profesjonalnie, a na pewno uczciwie, nie? I to te 11 odcinków to była nasza uczciwa praca. A powiedz mi tak szczerze, jak oglądałeś, my już w zasadzie nie oglądaliśmy odcinków, jak wypuszczaliśmy je w świat, bo byliśmy tak zmęczeni materiałem, ale który z odcinków tobie się najbardziej podobał, a który uważasz za najmniej udany?
Ja będę patrzył bardziej pod kątem technicznym, no bo jednak ja to robię, więc wiem, co mi nie pasowało.
Mhm.
No na pewno pierwszy odcinek, Lalka, to można powiedzieć, że technicznie wypadła najgorzej.
Mhm.
A najlepiej muszę się zastanowić, czy Faust, czy Orwell.
Czy Orwell, okej. Orwell miał ostatni i ma taką wymowę, nie? Ten niesamowity ten moment jakby już po zakończeniu. Ja w ogóle nie wiedziałem, że to jest nagrane, nie? I ty wrzucasz ten materiał surowy dla mnie i ja mówię, wow, to są te momenty, które jakby też budują spontaniczność tego programu. Super. Słuchaj, mamy swoje marzenia dalej, nie? Na pewno jednego marzenia się nie udało zrealizować na razie. Pamiętam taką scenę, anegdota. Wy to pamiętacie, tam siedzą moi uczniowie, moja klasa, czwarta technik, informatyk, sport. Rozpoczynamy z programem i nagle dyskusja na temat Taco Hemingwaya. Okay? A, dla ciebie to ktoś bardzo znaczący. I ja, no nie oszukujmy się, robiłeś to wszystko z pasji, z nauki, za darmo i tak dalej, więc dzisiaj chciałbym Cię uhonorować takim drobnym upominkiem i z tej torby pełnej snów wyciągnę Taką oto płytę. Proszę bardzo, jeszcze raz dziękuję za wszystko. Jarmark. Z jednej strony Jarmark, z drugiej Europa.
Dziękuję bardzo. Europa.
Tak, i Taco Hemingway. Dzielę się pomysłami z uczniami i mówię, zobaczycie, że w pewnym momencie Taco Hemingway w jakiś sposób będzie uczestniczył w tym programie. Na to jeden z Oscarów, nie ten, który tu siedzi, tylko ma dłuższe włosy chyba od ciebie, mówi, nie ma szans. I nastąpił zakład, prawda? Nastąpił zakład, ja powiedziałem, że do kilku miesięcy, w zasadzie nie daliśmy sobie czasu, ale że Taco Hemingway w jakiś sposób będzie tutaj w tym naszym programie, bo zawsze wychodziłem z założenia takiego, że zawsze musisz dążyć do gwiazd. Nigdy do nich nie dotrzesz, ale po drodze jest tyle ciekawych rzeczy. Ja myślę, że wiesz, twoje marzenie było, nie? Żeby ten Taco z nami był. Na razie się nie udało, ale kto wie, mamy pomysł, mamy zresztą taką niespodziankę na koniec tego krótkiego odcinka. A co ty byś chciał, Oskar, tak dodać jeszcze od siebie na koniec?
Uwierzcie w siebie, idźcie pod wiatr, chyba że wieje w dobrą stronę, to wtedy idźcie z nim.
Bardzo dziękuję.
Pan Szcześniak, dzień dobry. Czekamy na pana. Zameldujemy pana w pokoju 214.
Nie mam rezerwacji żadnej.
Proszę, zapraszam do windy.
Zdajemy sobie sprawę, że przed panem ogrom pracy oczywiście. Niemniej jednak zachęcamy pana do uczestniczenia w życiu naszego kanału.
RockeRbelfeR. Dobrze wiecie, że głównym bohaterem naszych wszystkich odcinków był kto? Był Lemmy z zespołu Motorhead. I Lemmy zawsze na koniec koncertu powtarzał słynną kwestię.
Don't forget us. We are Motorhead. And we play rock and fucking roll.
We shoot power to your heart and mighty thunderbolt. Recharge your batteries, we save your soul. We don't know when we'll lick and we turn lead to gold. We know alchemy, we bring you rock and roll. We are the ones you love, or we're the ones you hate. We are the ones always too early or too late. We are the first to reach us, still might be the last. We are Motorhead, bound to kick your ass. We bring the firestorm to brighten up your life. We mend all broken hearts, we cure Obey. We bring you attitude and razor teeth to bite. We bring machine gun war and we're the ones.